Nie wytrzymałem. No nie. Cały misterny plan poszedł gdzieś. Ale gdzie? No właśnie do Farminga 2015. Cześć, ja jestem Krzemek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No i dzisiaj z innej mapy, z innej gry, no. I otóż, że do 19, można powiedzieć, nie ma tych klimatów. W 19 nie ma tych modów, co są w 15. Nie ma tego wszystkiego, tego się przerzuciłem, bo już o tym zatęskniłem, więc no przerzucam się. Jest to 2015 Farming, polska mapka malutka i oczywiście seria z singla, więc w końcu coś sam, nie będę musiał czekać na ludzi. A ja proszę was w tym momencie, zostawcie dla mnie suba, bo jak widzicie jest 84, do 1000 nam brakuje niedużo. Odcinki z tej serii się pojawią, ja wiem, 2 razy w tygodniu, znaczy raz w tygodniu na pewno. Co więcej, to ja nie wiem. Dobra, gadam, gadam, pokażę wam moje maszynki na szybkości, co to w ogóle za mapa. Taką mapkę wam pokażę, jest to jakaś taka mapka, jakaś taka dziwna nazwa, nie pamiętam tej nazwy dokładnie. Może tu gdzie pisać. Nie piszę, ale to jest mapa typowa pod 30, pod 60, taka polska. A ja lecę dzisiaj ją pokazać, z czym będziemy się brali. Jest tu siewnik, Polonez. Jest tu taki obciążnik, taki z ziemią nasypałem, porobiłem sam. Bo troszkę spryskiwacz zalałem i go trochę pordzewiał, no ale nic. To jest oryginalny tur, nie chciało mi się już pobierać. No ja tak na szybko zaprowadzę. Oczywiście piękna 60, która dzisiaj będzie miała co robić. 914 coś nieco mocniejszego się przydało, jak zawsze. Standardowo 30 musi być, tak jak u mnie w realu. No, przewracarka troszkę brzydka, ale no niektóre mody niestety już wygasły, więc nie poradzę. Prasa Sipma, jakby nie byłoby inaczej. Bez innych modów by no, nie obeszło się jak polskich. Bizon już trochę zardzewiały, przypalony lekko, ale pomalutku go remontuję, tutaj widzicie. Będzie dzisiaj tak samo miał akcję, bo dzisiaj akcja żniwa, otóż że już w realu gdzieniegdzie widzę żniwa się zaczynają, wczesne. To ja też trochę żniw porobię. Jakiś tu kultywatorek polski, Unia Grudziądz trójeczka, Agromasz czwóreczka, pług, brony trójki polowe, troszeczkę większy agregacik do 914, przyczepa, autosanka z podwójnymi burtami, jakaś taka do rozrzutnika obornika, kosiareczka rotacyjna, Z, gdzie pisać? Nie, to jest chyba 224 i standardowy rozsiewacz TLA. I tu jeszcze jedna przyczepa, no, jedna przyczepa autosanka. Dobra, bierzmy się, odpalmy naszego bizona, zagrzejmy świecę.
Dobra. I to, co mi się teraz, patrzcie, podoba. Klikam V, nic się nie dzieje. Nacisnę N. Header idzie do góry. Mogę zadać taką wysokość, jaką chcę. Czy to nie jest piękne? Posłuchajcie ten dźwięk bizona. Hamulec ręczny. Dobra, odejmijmy mu troszeczkę gazu. Niepotrzebne aż tyle. To jest polski klimat, no co jak... No, bez kolizji. Co ja wam poradzę? No to jest polski klimat, no nie? Wszystko jest ruchome, zobaczmy. Klapy otwierające się. No ludzie, no. Jak tu nie grać? A, miałem bramę otworzyć. Dobra. Tutaj ruchu ulicznego nie ma, więc nie ma się co martwić. Malutka mapka, fajna. Długo nie szukałem nawet. Przez most pomalutku to zmieszczę się. Mam nadzieję, że bizon jeszcze nie będzie gubił nic w polu. Bo już troszkę powiem lat ma, jak widzicie po jego stanie. Dobra, zmieściłem się. Wjedźmy sobie w to pole może, takie ładne, chociaż nie. To wiedźmy. Zobaczymy, które ładniejsze, takie bardziej górzyste to chyba. Tak, to jest bardziej górzyste, to podejdźmy. Akcja musi być jakaś, nie? Teraz czy ja się ogarnę, tak prawdę mówiąc. Czekajcie. Opuśćmy header. O, gdzieś na taką wysokość, żeby nie haratać po tej ziemi. Widzicie, jak to chodzi? Otwórz to, dodaj gazu, żeby to chodziło. Pokos będzie? Sieczka jest, ja sieczki nie chcę. Pokaż mi, co ja to zrobić. Światła możemy złożyć. No, światła złóż. Zdejmij sieczkarnię. To jest osłona. Osłony to ja nie chcę. M. X. X to ma być. Dobra. Teraz nam będzie ładnie lecieć.
Dajmy troszkę niżej. Dobra. Jedziemy. Bizon troszkę głośny, mam nadzieję, że aż tak głośno nie będzie, no ale coś w końcu musicie posłuchać, tak? Musicie w końcu jakiegoś bizona usłyszeć. Taka słoma, oj, oj. I to jest piękne. Będzie wył, ale trudno. A i patrzcie, co jeszcze mogę zrobić. Nie wiem, czy nawet widzieliście. Dajmy mu mniejsze obroty. Niech, czekajcie, niech komunikat będzie. O, popatrzcie. Czekaj, to jest to. Pokażę wam z kamery. No, na przykład motowidła. Teraz się kręcą pomalutku. A ja sobie teraz przyspieszę, żeby się kręciły szybciej. Proszę, teraz się kręcą szybko. Wstaniemy troszkę. Będzie lepiej. O! Bizona ściąga. Bizona mi ściągło ten. O kurde, proszę. Na stojąco. W huku. To jest bizon, tak? Na bizonie nigdy nie jest głośno, tylko nie będę gry ściszał, bo macie ogłuchnąć. To jest bizon. To jest bizon, to macie ogłuchnąć nim. Później tam jakiś może remoncik malutki zrobimy w nim. Ale to jest bizon, tak? No, kurde, dźwięk, słychać w tym realnie. Mam nadzieję, że wam się seria spodoba, nie? Będę się starał oczywiście. Wszystkie wajchy uruchomię. I właśnie takie mody starałem się pobierać. Mody, żeby było wszystko animowane.
To jest piękne. Po tym prasowaniu, zbieraniu, o kurde. Żyć, nie umierać. Zabierzmy trochę tego gazu. Czekajcie, bo ja muszę tą klapę otworzyć. Jak to się klapę otwierało? Pokaż tym, jak się klapę otwiera. J, dobra. Bo tam zboże. Rurę wystawmy. Zgaśmy go. Biegnijmy po traktorek. Troszkę za szybko. O, takim truchcikiem, takim 60. Ależ pięknie wchodzi, to jest ten mod. Otwierajmy sobie drzwi. Z tyłu szyba się otwarła, może jeszcze dach otworzymy. Dobra. Bo ciepłe żniwa normalnie nastają. Przyczepę sobie weźmy, to cofnijmy do tyłu. I cyk. To mnie boli, że te traktory czasem gasną przy tym. Nie wszystkie, ale niektóre gasną przy tym. Taki troszkę ból to sprawia, ale... <clears throat> Mam nadzieję, że to jakoś przeżyjemy razem. Wy oglądając, a ja grając. I jazda, i piątka, i cyk. I cyk, piątka. Zwolnijmy i jazda. Jeszcze woda stoi, tak samo jak u mnie przed chwilą popadał deszczyk, burza była. Tego cięcie musiałem tam chwilowe robić. I ten mod kamerki na jedno koło patrzymy się. Tu stoi Bizon. Dobra.
Dobra. Spację trzeba było dać. Ręcznie zaciągnąć. Tu rurę otwórzmy. Otwórzmy zbiornik. Wejdźmy. Patrzcie, nie działa, jak jest wyłączony. Teraz działa. Ale ręcznie działa, tyle widzę. Dostanie. Patrzcie teraz. Dobra. Patrzcie, jak idzie w malutku zboże. A patrzcie teraz. Momentalnie zboże idzie szybciej. To jest piękne dla ocza. Dla oka to jest piękne. Patrzcie, jak idzie. A jak teraz idzie. To jest piękne. I to mają w sobie bizony. Teraz jeszcze szybciej idzie, jak włączymy. Przyspieszmy motowidła. Opuśćmy i jedźmy. Na żniwa. Nie. Słoma się sypie, no i dobra. I kośmy to dalej. Miejmy pociechę z tego. Header w dół i jedziemy. Też wskazówki nagrdają. Wajcha też się rusza. Wszystko pięknie. To jest bizon. Te odgłosy. Jak tu kurde nie grać w 15? Dajmy lekko do góry, żeby to z tymi trawami tak nie kosiło. Wstajmy sobie jeszcze lepiej. Tak dużo lepiej. Chwilę kosząc już od bizona nagarnąłem porządnie.
Dobra, to na raz. To na raz, to na dwa razy. Jest tylko troszkę szersze pole i nie zabierze się. Dobra, jazda. I to tyle. Bizon niech sobie chodzi. Aha, coś mi się postać zbugowała. Dobra. O, naprawiła się. Nie, dobra, coś się zbugowała postać. Dobra, na to nie patrzcie. Mówi się trudno. Czasem bugi się zdarzają w 15. Ręczny spuszczony i jazda. To przyczepa, żeby nie ściągało. A 15 lubiało ściągać. Dobra. Do bizona przejdźmy. Wysypmy zboże. Niech nas wyssa do końca. Tego jęczmienia. Dobra, rurę złóżmy. I dzisiaj to na tyle. Bizona skaźmy jeszcze. Nie, też nie spuszczę jeszcze. Dobra. Jedźmy ze zbożem, bo to może nie zamokło go. I w tym odcinku to na tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie. Jeżeli wam się spodobało, oczywiście zostawcie łapkę w górę. Na pewno wam się to spodobało. Nie wierzę, że nie. Coś mi suby na OBS-ie teraz widzę znikły.
Ale to nic strasznego. Dobra. To może przez internet, że nagrywałem bez internetu chwilowo. To mi pewnie znikło, no ale nic, no. Jest nas 864, więc subskrybujcie na pewno. A jak będziecie subskrybować, to i będzie nas więcej i szybszy 1000, no i lepsze filmy oczywiście. Stajmy tu na boku. Nie chciała zgasnąć. Dobra. No i w tym odcinku to na tyle. Dzięki serdecznie za oglądanie. Do następnych odcinków z 15. Trzymajcie się, cześć.